W tym filmie razem z Mikolsem i Napierakiem będziemy mogli handlować z dosłownie wszystkim. Niektóre bloki oraz moby będą nam oferować customowe itemy, przez co rozgrywka była mega ciekawa. Naszymi zadaniami jest przetestowanie wszystkich customowych przedmiotów oraz przejście gry. Jeżeli jesteście ciekawi, czy uda nam się to zrobić, oglądajcie film do samego końca. Swoją drogą, jeśli zostawicie w tym momencie lajka, następny film będzie zdecydowanie dłuższy, więc jest na co czekać. Witam was serdecznie, Mikols and Napierak albo Napierak and Mikols. Duo młody i stary powraca.
Hello, welcome to the another video of Minecraft and hitting Kubir!
Witam was, chłopaki, w kolejnym odcinku. Pojawiliśmy się na jakiejś... W dzisiejszym filmie, chłopaki, będziemy mogli handlować praktycznie ze wszystkim, ale żeby móc handlować ze wszystkim, nie wiem, blokami, mobami, czymkolwiek chcesz, musimy stworzyć customowy item i swoją drogą customowe itemy też będziemy mogli właśnie kupować, więc w samym początku wydaje mi się, że powinniśmy znaleźć miejsce, gdzie są jakieś drzewa, żeby zrobić podstawowe toolsy. Ej, czy to jest wyspa naprawdę?
Ja płynę. Ty! Czy widzicie to samo co ja?
Messa. Widzę biom akacjowy, a ty?
A spójrzcie w prawo.
O! Village. Mamy wioskę. Bardzo przyjemnie, że mamy wioskę na sam początek rozgrywki i do tego mamy jeszcze nawet siano, więc na pewno na start będziemy mieć też jedzonko. Bardzo przyjemny początek. A, dobra, ty już biegniesz do wioski. Ja się zastanawiałem, czy może jednak chcemy jeszcze wykopać drewno najpierw, ale dobra, możemy iść do
Nie,
Ja pójdę
wioski.
nie, nie.
wykopać drewnie, drewno, przyjaciele.
Nie, nie rozdzielajmy się, Mikolsie, chodź, bo będę się martwił.
Nie martwcie się, ja pójdę.
Uderz golema, zobaczymy, co się stanie.
Dobra.
Dobra, siema.
Siema. High five! High five!
<laughs>
O!
Na hita! Dobra, ale musimy drewno zebrać, Napierak.
No to idź zebrać drzewo.
Dobra, zbieram siano. Z łapki go bijesz?
Ej!
Dobra, ja ci pomagam.
No. Zabiję.
Mam żelazo.
Ukradłeś mi żelazo.
Pięć żelaza mam aż.
Dobra, daj mi.
A daj mi drewno.
Nie mam drewna, daj mi żelazo.
Po co ci?
Bo chcę. Nie no, jeszcze jedno. Dzięki.
<laughs> Ej, czemu Napierak troluje? Napierak jest...
Ale zobacz, ja tu dogaduję interesy.
<laughs> A wiesz, kim jesteś?
Sigma.
Nie.
A ty... O, dawaj, dawaj, dawaj go!
Nie no co? Ej, to nie jest Manhunt.
<laughs>
No, przegrałem.
Yeah!
<laughs> Dobra, drewno, drewno. Gdzie jest drewno?
O, drzewo.
O! Dobra, mamy lasek akacjowy. Czemu ty mi dalej zbierasz drewno, no?
Żyd.
<laughs> Nawet nie chciałem.
No daj mi te drewno!
Chodź. Dam ci.
Dobra, sam sobie już robię. Albo wykopiesz mi kobla? No, nie bij mnie!
Na pewno wykopię ci kobla.
<laughs> Mikols, czemu ty kopiesz? Czemu ty masz tarczę? Czemu ty tryhardujesz? Robisz to samo, co na rapy S M P.
Bo... Nie, nieprawda, ja na rap S M P nie tryhardowałem.
Ja też nie.
Wszyscy pamiętamy twoją diamentową zbroję. Dobra, mam kilof, mam siekierę i myślę, że możemy zacząć to w ogóle, na czym polega ten odcinek, czyli stworzenie tego customowego przedmiotu. Żeby go zrobić, potrzebujemy patyków y, oraz kobla, więc też go zrobię teraz. Go się robi chyba w ten sposób. Dobra, mam ten item. Tam pokazuje, że to jest music disc. Dobra, no i teraz ogólnie za pomocą tego przedmiotu możemy handlować ze wszystkim praktycznie, więc...
Nie, nie działa.
Więc ja będę handlował na przykład z tym dirtem. Działa! Co to jest w ogóle?
Eee.
Ej, jakieś customowe jabłko.
Eee.
Za nasionko. A mam idealnie nasionko w ekwipunku. Kupuję to. Kupiłem. I co teraz? Jem.
A z nim mogę? Nie! Czy on daje itemy? Stój!
Tak?
No, zobacz se.
Z nim też? Wow! Ej, zjadłem tamte jabłko, nic mi nie dało. A nie dało! Patrzcie, pojawiło się tutaj siano. Co jest?
U.
A z sianem mogę handlować? Mogę! Ej, co to są za itemy już tutaj? Diamentowy miecz.
Jak Kubirku, mam dla ciebie prezent, proszę.
Tak? E, dziękuję. Ej, chłopaki, musimy zdobyć sześćdziesiąt
Dla ciebie.
Dziękuję.
cztery chlebki, bo za sześćdziesiąt cztery chlebki mamy jakiś jeden złoty customowy chlebek.
O. Masz, pustaka.
O, to jeszcze mi brakuje trzech. Dobra, to sobie zrobię już.
Karurka! Dupło.
Nie spodziewałem się tu creepera.
Pozdro! Siemanko, cześć.
Co ty masz?
Kilof żelazny.
Żelazny kilof! Co jest? Dobra. I teraz ja mogę handlować właśnie z sianem. Pyk. I mogę kupić ten Pandorado. Także kupuję jakiś chleb.
Ej, dlaczego jakiś zombie?
Patrzcie na to. Patrzcie, jaki mam chleb. Widzicie to? I co, testować go od razu?
Wielki bochen chleba.
Ta, wcinaj.
Dobra, zjem go.
O.
O, co jest? Ej, jestem na sterydach. Mam regenerację trzy, resistance trzy, speed pięć, strength cztery. Co to jest? Jeszcze night vision. Ej, co to jest?
Ała!
Na dwa hity z łapki. Dobra, to jest piękna sprawa. I z kurczakiem też mogę? Mogę! O kurde! Ej, czekajcie. Nasionko zbiorę, bo tutaj za nasionko mogę kupić jakiś hełm. Ja naprawdę da- zjadł moje nasionko. Dobra. W takim razie jeszcze raz spróbuję. Co my tu mamy? Jest jakiś hełm. Kupuję go. Zakładam go. To on mi dał. O! Okej, powolne opadanie na pewno mam. Mega spoko sprawa. A wy coś wycha... Widzę, że Napierak już tryharduje enchantowane...
Zobacz to.
Co?
Z mleczyka kilof kupiłem.
A, bo każdy klocek dirta ma chyba coś innego, tak.
No.
Czekaj, co ja tu mogę kupić? Za nasionka diamentowy miecz mogę kupić. To ja może po prostu pozbieram nasionka.
Musimy jakiś sposób znaleźć.
Ja po prostu się handluję, jestem biznesmenem.
<laughs> Czekaj, co ja tu mogę kupić? Ale to jest ciekawe, bo tu w ogóle trzeba trochę grindować te itemy.
Kurde.
Kaktus daje fajne itemy. O, ten kaktus daje co innego. No to kupię.
Kaktus coś daje? Pokaż. Ja latam. Nie daje. A daje jednak, nie możemy w tym samym czasie po prostu. Okej, Iron Sword za piasek. Dobra, kupię sobie ten Iron Sword w takim razie. Mam mieczyk i mam Strength pięć.
Aha.
Chciałem go przetestować. Czy wybaczysz mi Napieraku?
Nie.
To był tylko test.
Ej, a piasek coś daje, czy nie? Daje! Ej! Chłopaki, potrzebujemy sześciu diamentów. No trzeba zejść do cave'ów, ale ten. Jak będziemy mieć sześć diamentów... Ale to czekajcie.
Nie no, wytrade.
Najpierw musimy mieć wszyscy żelazne kilofy.
To ja mam już.
To, a masz dwa?
Ja mam diaksowy.
Ja muszę zdobyć po prostu kilof, w którym będę mógł kopać diament. O, tu jest za kobla.
Ej.
Macie kobla? Dobra. Bank. Efficiency trzy, żelazny kilof. Dobra, i tam mówi, że jest cave, tak?
Tak.
To możemy tam iść teraz, no.
Tu.
Wykopiemy diamenty. Mega.
I handluję z creeperem.
Uważaj! Da się?
Mam handel otwarty, spoko.
Z lawą może się da. Da się z lawą?
Uuu.
Da się z lawą! A nie, to z koblem czy z lawą? No lawa takie średnie rzeczy handluje.
Dirt, dirt potrzebujemy.
Czekaj.
Ale zobacz na czat.
Ja... Aha.
Tu chodź, masz.
Proszę, to.
Gdzie? A czekaj, szkielet handluje normalnie.
Ginę, ginę, ginę.
Aha, zobaczcie sobie, co handluje szkielet.
O kurde, zaraz to będziemy mieć.
Łuk power dziesięć.
Chodź, chodź, tu, ten koper.
Koper? Koperek? Uuu, dirt jest fajny. Kupuję.
A chciałbym zobaczyć to.
Blok żelaza? Też się da?
O.
Ej, miecz z lootingiem.
Pokaż. Faktycznie jest looting jeden.
Ej, bo mnie wywaliło.
<laughs> O, stary, dobra, musimy yy, wykopać złoto.
Kill off z fortunką. Potrzebujemy jeszcze dwa golda. Nie, trzy jednak.
Jest żelazo. Żelazo coś jest? Jest, ale takie całkiem spoko itemy, ale bez przesady. Okej. Złote jabłka jakieś. No nie, nie jest to nic ciekawego. Ciekawe, co z diamentów będzie można handlować. Z piecyków da się handlować. E, a tu? Fire Aspect dwa, diamentowy miecz. O!
To ja mam Sharpness dwa, Fire Aspect jeden.
Stary!
Co?
Tutaj.
pięć trzy trzy?
No.
Za co?
Za trzydzieści jeden żelaza.
Czekaj. Mam dwadzieścia siedem.
To już niewiele nam brakuje, no. Czekaj, ja może rozkopię tu wokół tego bloku, żebyśmy wiedzieli, że to jest na pewno ten. W sumie fajnie, że każdy blok handluje co innego.
Dobra, przepalam.
Dobra, git.
Który to był ten blok? Okej, ten. Masz.
O, dobra, dzięki. pięć, trzy, trzy. Dobra, ja muszę coś wykopać. Tylko nie wiem co.
Jakieś diaksy przydałoby się poszukać.
Wiesz co? To jesteśmy na takiej wersji, że są to ogromne cave'y, więc w sumie warto by było się po prostu wkopać w dół. Więc też to zrobię. Śmierci od upadku się nie boję, bo mam cały czas slow falling przez ten hełm, który kupiłem. O! No właśnie, o tym mówiłem. Co to jest za cave? Diamenty!
Gdzie się wkopałeś?
No po prostu pod siebie. Wkop się, to znajdziesz. Idę po diamenty.
Sprawdź najpierw, co one dają.
Zobaczmy. Eee, znaczy, za pięć nasionek jest blok żelaza, więc w sumie...
A to chyba każdy blok diaksów da co innego.
No chyba ta. To czekaj, rozkopię tu. Nie, to jest... A nie, dobra, jest więcej, jest więcej. Zobaczmy. Silk Touch. Nie, nic ciekawego diamenty nie dają. Lepiej je wykopać. Zrobię sobie tarczę od razu, bo nie mam. Pyk. Dobra. Mikols, co się dzieje?
Sekundka.
Biedny Mikols, no nigdy mu Minecraft nie działa. Jest redstone, zobaczmy, co z redstone'a jest. No też nic takiego specjalnego w sumie. Ale chcę y, zrobić jeszcze jedną rzecz z żelaza. O, creeper. Boom. Zrobiłem wiaderko i teraz chcę wodę i chcę zobaczyć, czy coś będzie z obsydianu. Okej, jest złoto. Woda jest tam na górze, a tu jakoś bliżej. O, kto to przyszedł do nas na świat?
Witam.
E, minus sześćset na minus sto. Dobra, mam wodę i teraz muszę ogarnąć jakieś źródło obsydianu, żeby stworzyć obsydian. Eee, jeszcze zrobię drugie wiaderko. Dobra, mam. Dobra, mam lawę, mam wodę, mam obsydian.
Manem.
Zobaczmy, co można wyhandlować z obsydianu.
Myślisz, że im rzadszy blok, tym lepsze dropy?
Tak mi się wydaje, w sensie tak logicznie by było. Dobra, sprawdzam. O dobra, i tak pereł nie możemy kupować, ale perły są do kupienia.
Na pewno pereł nie możemy kupować, bo...
Na pewno.
A chociaż jednej?
<laughs> Chociaż jednej.
Bo ogólnie mam do kupienia za perłę Endermana miecz Endermana.
Co? No dobra, no to jedną można kupić, no. Ale nie, ale to...
Poszukał.
Aha, aha.
Nie możemy kupować itemów po prostu do przechodzenia gry, żeby sobie tak nie ułatwiać, więc jedną perłę, żeby zdobyć customowy item, no to myślę, że widzowie zrozumieją, co chodzi. Ty...
Dobra, wsadziłem Endermana w łódkę, to czekam na ciebie.
Dobra, to ja czekaj, bo ja muszę wykopać redstone, żeby kupić perły. Dobra, idę do tego obsydianu teraz. Dobra. No nie, naprawdę nie zebrałem wystarczającej ilości, na to nie spojrzałem. Nie kop tu, to jest moje miejsce.
O, zdenerwowałeś Kubira.
No. No, <laughs> ja nie wytrzymam. No. Czekaj, idę kupić te perły w końcu. Kupuję perły i teraz biorę tylko jedną, bo za jedną się kupuje, tak Napierak?
Tak.
Wyrzucam te dwie perły po... Albo nie, bo wszyscy będziemy mieć w sumie.
Diamenty!
No, dobry plan.
Gdzie ty jesteś, Wojtuś?
Minus sześćset trzydzieści siedem na minus trzy.
Biegnę.
Obok Mineshafta jestem.
No to ja widzę tego mineshafta. O, tu jesteś, dobra.
O, hello.
Dobra, masz perłę? Miki też masz perłę? Dobra, i pokaż to. Okej, rzeczywiście. Kupuję od razu. A Mikols ucieka! I teraz pytanie, czy ten miecz robi to, co myślę. Trzy, dwa, jeden. Teleportuje nas.
Yeah. On coś bije? Czekaj, pokaż się.
Wow! Pięć serc na hita.
Uuu, ale on ma w ogóle taką oldschoolową teksturę yy, strasznie.
A no, fajna. Czekaj, ile ja mam diamentów? Czy przypadkiem u szkieleta nie dało się kupić łuku za tyle diamentów? Tak! A nie, nie, to więcej jeszcze diamentów, ale tu są diamenty. Może tu będzie? Pyk. Czy jest tu jeszcze więcej? Nie, niestety nie ma. O, tu jest diament jeszcze, znalazłem kolejne. No ale to czemu zawsze jeden? Może jeszcze jakieś tu będą. O, widzę diament. Proszę, żeby więcej niż jeden. No oczywiście, że jeden. Dobra, jeszcze dwa diamenty i mogę kupić ten łuk. A może z tego? Co? Czekaj, za pięć sadzonek jeden diament, to po pierwsze. Po drugie, spodnie diamentowe cztery trzy za dwa diamenty. Ej, to ja bym może wydał te diamenty, czy nie?
Ja już mam siedem diaksów.
Ja mam siedemnaście.
Dobra, to wydam i najwyżej się podzielimy. Pyk. Teraz na pewno będzie trochę bezpieczniej. O, dobra. sześć diorytu za jeden diament mam. Dobra, mam dioryt. Szybko kopię to. Dobra, spróbuję całkiem sporo tego wykopać, żebyśmy mieli dużo tych diamentów. Dobra, wykopałem sześćdziesiąt cztery. Czekaj. Dobra, mam. Dobra, mam trzydzieści dziewięć diamentów, więc stać mnie na ten łuk. Wracam. Chodź, wariacie. Dobra, kupiłem ten łuk. Czy ja mam strzałę? Nie mam, to zabiję jeszcze tego szkieleta. Dobra, git. Czy on ma infinity? Tak. Przecież mogę uciekać tym mieczem, zapomniałem. Dobra, spróbuję zabić moba. Pyk. Na hita.
Ciekawy jestem, jak serc smokowi dasz.
Bez kitu, no to jest power dziesięć, więc trzeba będzie na pewno to sprawdzić. Sprawdźcie, z jakich mobów jeszcze coś można craftować.
Zombiaka.
Pyk. A, jakiś kill-off. Dobra, wychodzę do góry. Pyk. Dobra, w zasadzie tu można się już wykopać po prostu. Po prostu poczekamy na noc, aż się zombiaki pojawią i wtedy wyhandlujemy ten kill-off i zobaczymy, co on robi. Dobra, ja bym poszedł na normalny biom. Okej.
Jestem.
Siema, Wojtek.
O, golem się odnowił. A golem coś handluje? Bo nie sprawdzaliśmy.
Ej, golem może coś handlować, no.
Świnia handluje!
Ej! Ej!
Marchewkę potrzebujemy!
Ej! Ej! Ej, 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 ej!
Marchewkę z wioski!
No tu jest golem i potrzebuję ogarnąć tego. Poppy.
Uuu. Ej, golem handluje serce.
Ta.
Czy to będzie działało jak na Lifesteal S M P na rapy kropka p l?
Ja mam popy.
Ej, możliwe, że będziemy mieć tu prawdziwego lifesteala, ale musimy znaleźć czerwone kwiatki.
Ja już jestem, chodźcie.
A to daj mi.
Masz trzy?
No, sześć.
To daj.
A, dobra. Siemanko.
A ja sobie cztery wykorzystam, zobaczymy.
Dobra, kupiłem. To można zjeść?
Można zjeść.
Można to zjeść.
A, no tak.
Dodaję serca jak na lifestyle na rapy kropka p l. Mocne.
Macie siano?
Ej, nie.
Bo owca daje z siana.
Ja no da się zdobyć łatwo.
A czekaj, znalazłem blok siana.
Mam świniora!
A co daje świnka?
Jakieś spodnie.
I krowa też coś daje z pszenicy. Patrz, tu masz owcę i krowę obok siebie za sianko.
Mam dla was gadki!
Dobra. Co masz?
O, dzięki.
Gadki?
O, dzięki. Ale ja mam cztery trzy.
Ale speeda będziesz miał.
No, speed jest fajny, no. O, i klatę daje krowa.
Dajcie mi pszenicy.
Wyrzuciłem.
O,
Ja nie mam.
Najpierw...
saturacja! Masz. I owce jeszcze.
Jaka saturacja?
To będziemy mieć komplet.
<laughs> Ale mamy fajne zbrojki.
Owca i będzie komplet.
No, co daje owca? Buty, super.
Strength!
Ej, patrzcie, co daje piasek.
Ja mam.
Zobacz!
Oho!
Piasek. Nie, uważaj!
Nie stać mnie na to.
Ej, bo ja kupiłem ci buty, a on ci ich nie dał.
Ja mam jedna, jeden diament mam dla ciebie. Wow! Patrz jak to... Aha! A, bo buty mi kupiłeś jeszcze? Dobra, testuję te buty. Strength.
Chłopaki, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale Endermanowy miecz ma w sobie od razu looting wbudowany.
No. Tak?
Dostałem normalnie trzy porkchopy.
U! Faktycznie. Chyba, czekaj. A jak zabiję owcę? Nie. Nie, coś źle mówisz.
Bo ja normalnie porkchopy dostaję kilka.
A to się nie dostaje kilka?
Nie, siema.
Siema.
Mam prezent.
Uuu. To jest ten kill z zombiaka? Nie no, kopię szybko w miarę.
Co, idziemy do Netheru?
Oj, czekaj. Ja się bawię itemami. Oj, co mi padło?
Baniak ci padł.
Nie, już nie mam powolnego opadania. Dobra, wydaje mi się, że już w zasadzie wszystkie przedmioty zdobyliśmy, takie customowe, więc teraz już można było się zająć po prostu przejściem gry, więc musimy iść do Netheru.
A propos przejścia gry, tepam się tym Endermanem i znalazłem opuszczony portal, możemy go dokończyć.
No. O, a gdzie jesteś? Kordy podaj swoje.
Właśnie daję wam kordy na czacie i zapraszam.
O, tu jest. Ej, rzeczywiście, ta nie jest do dokończenia. Jak macie lawę, to ja ją mogę zalać.
Dobra, czekaj, z netherite'em.
Nie mam lawy.
No to lipa.
O ma...
To co teraz?
No trzeba znaleźć obsydian, nie? Mam lawapulkę. Minus tysiąc pięćdziesiąt na minus dwieście. No to może ja stworzę w takim razie portal. Na przykład tu.
Coś zrobił.
Oj. Zrobiłem tak zwaną kaszankę. To ja może po prostu wykopię ten obsydian. Dobra, mam dziesięć obsydianu, także możemy zrobić portal. Robię. Pyk, pyk. Yy.
Ej, ja go odpalę T N T jak coś, odsuń się.
Oj, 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 dobra, to ja się lecę stąd.
Odsuń się.
Oj, trochę za daleko. Dobrze ci idzie, Miki.
Czekaj, muszę wycelować.
Stary, bo my robimy z tego serwera Tubi Tutti. Jest. Dobra, lecę też do Netheru w takim razie.
Nic.
O, piękny biom. Taki szary bym powiedział.
Ja tam idę, bo tam nie ma szarego biomu.
Dobra, tylko nie wpadnijmy do lawy, to będzie spoko.
Forteca! A Mikols już się tam tepnął.
Tak szybko? Gdzie?
Poczekałbyś na kolegę. Minus dwieście, minus trzysta.
No poczekajcie na mnie, chłopaki.
Ale jesteśmy przed fortecą.
O, widzę ją.
No to idziemy tam.
Dobra, jestem. Dobra, mamy blazy, także możemy je od razu zabijać. Jest ten looting rzeczywiście, czy nie ma go?
No ja dostaję bardzo często pałki. Ja już mam trzy.
No dobra, to zabijamy w takim razie.
Dobra, już mam wystarczająco pałek. Niszczę ten spawner, pyk. Dobra, to szukam lootingu w takim razie.
Ja też.
Looting dwa!
O, no to git, to kup.
cztery andesite'u, ma ktoś?
Szukam biomu endermanowego albo bastionu. Chociaż z bastionem to ciężko. O, mam biom endermanowy. Ale mały ten biom endermanowy. Proszę, nie ma tu żadnego <laughs> endermana. O, słyszałem go. Jest tu, tylko że on jest akurat na bazalcie. Dobra, na dwa hity. Nic mi nie wypadło. No to przed nami troszkę zbierania.
A ile masz, Mikols?
Pięć.
Ja mam trzy. Kubir ma ile?
Cztery.
Wystarczy. Pięć mam. To co, spotykamy się?
No.
Jakie macie kordy?
Ja mam minus dwadzieścia na minus dwieście. Dobra, jest portalik robiony, dobrze. No i wychodzimy, dobra.
Perły wyrzucam.
Dzięki. Okej, w tą stronę. To nawet nie zbieram tego.
Nie no, spiesz.
Nie, no po co?
Jak się kurna okaże, nie będzie mieć, to ja wychodzę.
<laughs> Nie, wtedy idziemy po raz kolejny do Netheru. Rzucam kolejną tu. Dobra, ten miecz endermanowy jest tak przepiękny. O, skręciła.
Jakie kordy?
Czekaj, rzucam znowu. O, cofnęło. Dobra, tutaj. Wydaje mi się, że to jest tu w wodzie. No dobra, to trzeba się wkopać. O, dobra, mam cave'a. Możliwe, że nie będziemy mieć pereł. <laughs> O! Nie wiem, wkopuję się od nowa po prostu. O! Dobra, mam! O, skrzynka. Żelazo.
Wkopuję się też do was.
Ej, można coś craftować. Ej, mogliśmy kwarc zbierać, bo za kwarc są diamenty. Skrzynka. Może tu jakiś portal, może tu, tu, może tu. Mam! Mam portal.
O, idę.
Nie!
Co?
Brakuje jednej. Mam jedenaście. Naprawdę zero eye?
Jak się kurna okaże, nie będzie mieć, to ja wychodzę.
<laughs> Nie, wtedy idziemy po raz kolejny do Netheru.
On bejtuje przecież, ma więcej.
No właśnie nie.
No oczywiście, że bejtujesz.
No to patrz na moją rękę, nic nie zmieniam. Patrz, że nic nie ten.
No to schowałeś jedną.
Ta, schowałem.
Nie nabierzesz mnie.
No, lipa jest. Macie blaze rody? Bo ja mam perłę jedną.
<laughs> Bejtuję.
Ej, może da się kupić? Nie, nie możemy nawet. Dobra, trzeba portal do Netheru w takim razie. Dobra, wchodzimy. O Jezu, co to jest za teren? Jeszcze do lawy. Fortecy potrzebujemy. Mam fortecę.
No, bo to jest ta sama.
O, blazy! Nic nie wydrobił. Jakiś spawner? Coś?
Mam pałkę.
Dobra, ja też jeszcze zabiję blaze'a.
Dwie nawet.
Ja niestety nie mam, ale twoje wystarczą, także spotykamy się przy portalu.
Masz to. Dobra, dawaj, <laughs> przechodzimy to.
No, najwyższa pora. Bum! Dobra, panowie, niszczymy wieżę. Czekaj, bo wieżę trzeba. Ja do wszystkich wież strzelam, spoko. Dobra. Wszystkie? Nie, jeszcze tu jest.
Nie.
Już?
Chyba tak. Bij T N T-kiem tego smoka.
Albo łukiem, czekaj, power dziesięć.
A próbuj dynamit. A, bo jest jeszcze jedna.
O, on zginie zaraz. Sądziłem, że aż tyle H P mu zabieramy. Sperczował.
Perć.
Wszyscy!
No i trzeba z miecza.
O, dobra. Napierak czynił honory. Dobra, czekamy, żeby wejść do portalu. Co? Nie, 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 nie! Szybko, szybko, szybko. <laughs> Nie, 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 nie trafiłeś!
Nie!
Jest! Mam to! Piękna sprawa, chłopaki. Powiedz coś na koniec.
Chimpanzini bananini.
O Jezus.